I kupiłam, słuchajcie, na Allegro 4 powerbanki. Powerbanki wyglądają tak. Jest do nich one są w takim etui zamykanym na suwaczek. W środku jest kieszonka, w której jest oczywiście włącznik pod prąd z gniazdkiem. Jest też do ładowarki do samochodu i kabelek przedłużający. I to wszystko jest w takim pięknym etui. I to jest, słuchajcie, 10 zł. No, włącza się. 10, 9, 10,65 jedna sztuka. Ja zakupiłam od razu 4, się nawet nie zastanawiałam. Co prawda są na 2 ampery, ale no i tak jest całkiem dobra cena. Ja go ładuję już jednego. Będę miała dwa na prezent dla rodziców, bo nieraz im się tam wyładowują telefony, więc dwa dla rodziców, jeden dla mnie, jeden do samochodu. Zawsze przydatny. No i cena całkiem dobra, słuchajcie, za 60 zł, 9 zł przesyłka, paczkomat, 4 powerbanki, całkiem dobra cena. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.